Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od spadku wartości euro-dolara. Obecnie wyceniany jest on na 1,3853 i warto dodać, że są to najniższe poziomy od 6 marca tego roku. Podczas dzisiejszej sesji nie mamy znaczących figur makroekonomicznych. Warto jedynie zwrócić uwagę na dane o produkcji przemysłowej z Wielkiej Brytanii i Szwajcarii. Ponadto odbędzie się spotkanie ministrów finansów strefy euro. Wydarzenia te jednak nie będą miały dużego znaczenia dla rynku walutowego. Z tego względu większy wpływ mogą mieć nastroje na innych segmentach rynku oraz to, co będzie się działo na linii Ukraina-Rosja. Z kolei już dziś rano poznaliśmy dane dotyczące bilansu handlowego z Niemiec. Odczyt nieco rozczarował, a jego wartość wyniosła 17,2 miliarda euro wobec prognozy na poziomie 17,8 i wartości poprzedniej 18,3. W ślad za pogorszeniem nastrojów na rynku na wartości stracił i złoty. Jeżeli chodzi o wartość dolara, wyceniany jest on teraz na 3,042, za euro trzeba zapłacić 4,21. Warto również dodać, że na obu tych parach znajdujemy się blisko ważnych oporów, których przebicie może wygenerować dalsze spadki wartości złotego. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.